Cześć Wam wszystkim. To będzie taki szybki odcinek, bardziej skupiający się na tym, jakie poprawki wniosłem do konstrukcji wstępnie kogeneratora. Otóż, jak pamiętacie, taką miedź, ona według, znaczy inaczej, według osób z forum założonym przez ZeptoBox odnośnie kogeneracji, doszliśmy tam do tego, znaczy oni mi tak podpowiedzieli, że w momencie styku samego, jakby to powiedzieć, no, miedź w zetknięciu ze spalinami wytwarza jakieś kwasy, przez co miedź mogłaby się po prostu rozpuścić. Ja tu nie widzę tutaj żadnych zmian na samej miedzi po już jakimś tam wstępnym, jakby to powiedzieć, no, użytkowaniu tej miedzi, nie? Ale nie ma co ryzykować. A co to jest za przecięcie? A może? Kruca fuks? Nie wiem, czy to czegoś, może się coś nadziało. Dobra, bądź co bądź. Nie wiem, co mam z tego myśleć. Nie, no chyba jest wszystko dobrze, tak jak było. No i za waszą sprawą, za sprawą osób z forum o kogeneracji, dzisiaj naszła zmiana. Zmiana polega na tym, że wymieniłem spiralę na nierdzewkę. Nierdzewka, w sumie cała konstrukcja już jest nierdzewką i w ten sposób to zrobiłem. Czemu w spirali, a nie wróciłem do standardowej, jakby to powiedzieć, standardowego, no, chłodnicy EGR-u? Mi się wydaje, że w spirali uzyskuję tego ciepła trochę więcej niż w przepływie jakiejś tam dużo większej wody w samej chłodnicy EGR-u. Jak mam to w spirali, to możliwe, że to będzie lepsze. Zrobiłem to w ten sposób. Tutaj jest woda na dole. Jest 7,8 stopnia. No 7,8, kto jak woli. No i tutaj jest 8,1. A na czym jest 8,1? Otóż czujnik włożyłem bezpośrednio w węża, że przepływa przez wąż. Tutaj na końcu I w zasadzie no, zaraz będę go odpalać. Zobaczymy, czy równie efektownie to działa, co na miedzi. No, mam taką nadzieję, no, bo miedź jednak miała dużo lepsze właściwości. Ja nawet tam obliczałem, tylko że właśnie, no obliczałem, nie obliczałem. Jeżeli mój przepływ miał 400 litrów na godzinę, to z tej miedzi w pewnym momencie wyliczyłem, że 18 kW ma samego ciepła. W przypadku gdyby tam 400 ten. Ale czemu robię dzisiaj odcinek tak szybki? No bo jeszcze ciepłomierz muszę mieć. Za sprawą MarOffGrida. Oczywiście linki, pozdrawiam go serdecznie. Link macie na dole, no i tutaj wam się wyświetli. Za sprawą namówił mnie, żebym właśnie ciepłomierz kupił. No to kupiłem. <laughs> No, tylko że jakby to powiedzieć, czekam, bo musi tam przejść na paczkomat. A normalnie 400 zł by kosztował, a taki już po okresie legalizacji, no to tam 60 zł. No to chwilę poczekać i tak dalej. No to w zasadzie szybciej mi przyszła ta spirala. Ona jest do czego ona jest dokładnie? Do destylacji. Jest nieco większy przepływ niż wcześniej było. Nie. No bo teraz jest jakby ta... Aha, właśnie, ja wcześniej mówiłem, że to jest ósemka, to jest szóstka. To jest jakby szóstka wewnątrz 4 mm, a to jest już ósemka. Także tak. Teraz już właściwa ósemka. Bo wcześniej tylko mówiłem, że ósemka, a to nie było ósemką. Coś mi się pomyliło, bo wcześniej miałem dylemat w zamówieniu jakby ósemki i dlatego tak. Dobra, ja odpalam go i w zasadzie będę... Obawiam się o te rurki. Będę musiał to jeszcze jakoś zabezpieczyć, żeby ich mi tu nie topiło. Znaczy możliwe, że nie będzie aż tak ciepło już wiało, jak będzie już na samą wodę wpływać. No, na same rurki zimne, nie? No to finalnie zawsze patrzyłem, że już mi tu leci no ciepłe. Znaczy ciepłe, zimne powietrze. Znaczy spaliny. <laughs> Po prostu. Dobra, odpalam i zaraz się widzimy. I oczywiście stoper, nie? Tylko że z taką różnicą, że tym razem cały czas kontroluję spływ. Później będzie robić to ciepłomierz. Dobra, zaraz odpalam.
No i sytuacja ma się tak. Minęło 25 minut, ale ja widzę, bo teraz zmieniłem czujnik i teraz czujnik ten, czyli ten, lata po wierzchu wody. Wyjąłem go z tego. I co zauważyłem? No to jednak w spirali gorzej się to zachowuje. Lepsze temperatury miałem w oryginale, gdy były te. Gdy była chłodnica EGR-u. Także najpewniej po prostu chyba będzie lepiej po prostu wrócić do chłodnicy EGR-u z oryginalnego zdarzenia. Tak może zrobię. Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach i chętnie się dowiem, jak wy to widzicie. Ojejku, jejku, jejku. Ach, czemu ta miedź nie może być? A tak by było przyjemnie. Bo ja miałem w moment, z pierwszą sekundą, w 5 sekund chyba, odpalenia z 1,5 stopnia Celsjusza, jak dobrze pamiętam, zaraz na przepływie miałem 30, nie? A to są takie wahania 35, 40, 35, 40. Mimo jakby zwiększającej się temperatury wody, to nie ma jakichś dużych przeskoków, nie?
W taki sposób to wygląda. No cóż, lepsze byłoby, no, chłodnica EGR-u sama, nie? A ponadto ona by była ocieplona. To by pewnie jeszcze lepiej by było, bo wtedy miałem taką opcję bez zacieplenia. No, chyba tak trzeba będzie zrobić. Puścić na odpowiednim wężu. No. O, teraz temperatura. A, bo ona się wymieszała, dobra. No ładnie. No ładnie. Także tak się sytuacja ma. Dajcie znać, jak to widzicie. Czy wrócić do oryginalnej jakby wersji chłodnicy EGR, czy nie. Czy coś można tutaj poprawić? Bo ja nie mam pojęcia, na ten moment nie mam pojęcia. Tak to wygląda. Daj to znać. Do następnego, cześć. <laughs>